Lepiej? Aktualnie próbuję coś tu naprawić. Hej, Flowey, czy mógłbyś podać mi tamten klucz? Czy ja ci wyglądam na jakiegoś głupiego asystenta? Proszę. Ja pewnie cokolwiek. Masz swój głupi klucz! Dziękuję. Dobra, skończyłem. Miejmy nadzieję, że to zadziała tym razem. Czekaj, nadzieję? Tym razem? Ile razy już to robiłeś? A z kilkaset. Ale jeżeli to demoniczne dziecko zdołało wrócić tu samodzielnie, jestem prawie pewny, że mogę sprowadzić go z powrotem. Powinniście przymknąć trochę oczy. Niemożliwe. Jak on... Heja. Heja. Czy tęskniłeś za mną? <laughs> Zróbmy pustkę na te żarty na chwilę. Mamy teraz wielki problem. I przydałaby nam się pomocna dłoń. Wasze żarty są okropne. Hej, co tam młody? No, nie martw się, mały człowieku. Nie chcę cię skrzywdzić. Więc chcę cię o coś poprosić. Wiesz, gdzie są ludzkie dusze, prawda? Proszę, zabierz nas tam. Niech będzie. Ruszajmy. Tutaj. Co? Czy ty mi ufasz? Trochę. W każdym razie będziesz bardziej użyteczny z nimi. Nadal cię nienawidzę. Pewnie, czemu nie? Tacy przewidywalni.
Czy to nie jest zabawne? Jeśli myślicie, że macie jakiekolwiek szanse na zwycięstwo, to się mylicie. Ja też mam małą niespodziankę. Pamiętacie, co to jest? Nigdy nie udało wam się wykorzystać całej determinacji wydobytej w przeszłości. Ciekawi mnie, jak długo przetrwacie. Dawać. Upewnij się, że utrzymasz ten przycisk zablokowanym, G. I chroń dzieciaka. Poczekaj tutaj. Aha. Nie lubię używać mojego prawdziwego specjalnego ataku. Wszystkie kości mnie po nim bolą, ale zasłużyłaś sobie.
Mam dla ciebie pytanie, Asriel. Ale ona odmówiła. Wiesz, co oznacza czarny? To nienawiść. I mam jej strasznie dużo do podzielenia się. Zawołałeś o pomoc. Ale nikt nie przyszedł. Wypełnia cię determinacja. Zawołałeś o pomoc. Chara, zobacz. Ta muzyka dobiega od tego posągu. Hej, Chara. To ja. Twój najlepszy przyjaciel.